Dobry wieczór, cześć wszystkim. No jestem jak zwykle w swoim bałaganie, dwie godzinki trzeba się pobawić. No i ostatnimi czasy, przytoczę Wam coś, ostatnimi czasy widzę, że w internecie sporo pokazało się jamników, jorków czesanych, gdzieś tam jakieś ratlerki internetowe pokazują te jamniki i jorki czesane, jak one tak ujadają w tych swoich kojcach, klatkach, zwał jak zwał. Widzę, że szum wielki tych jamników i jorków czesanych pokazywanych przez te ratlerki internetowe. A powiem Wam fajną historyjkę na temat takich właśnie piesków. Mój dziadek mieszkał sobie na wsi, lata P R L u, miał dużego wilka, naprawdę takiego wilka, gdzie z nim chodził sobie do lasu, a bardzo blisko lasu mieszkał. Zawsze go tam gdzieś z sobą zabierał. Jak zobaczył jakiegoś zająca, jak poszedł za nim, to nie było, że taki zając gdzieś mu uciekł. Więc jeżeli poszedł ten wilk, to taki wilk, ja to mówię wilk, no wilk, no ow-, owczarek niemiecki, no naprawdę rasowy, rasowe psisko takie, no owczarek, jak to się mówi. No i dodatkowo miał takiego, nie wiem, jakiegoś takiego kundelka, ja na niego mówiłem jamnik, bo to ni to, ni to nie wiadomo, ni to kundel, ni to jamnik, no ale ja to zawsze mówiłem taka parówka długa, no jamnik. No i ten jamnik zawsze u dziadka gdzieś w takim kojcu malutkim siedział, zamknięty, żeby z tym wilkiem się nie spadł. Jak widział tego wilka, to tylko ujadał, ujadał, mało tej swojego, mało swojego tego kojca nie pogryzł. No i pewnego razu dziadek zapomniał zamknąć ten kojec malutki u tego jamnika, tak zwanego, jak ja to mówię. No i wpadł do tego wilka, zaczął ujadać, zaczął tego ujadać. No ale wilk jak to wilk, jeżeli zobaczył takiego zająca, jak poszedł tam, to nie było, że boli. No zając musiał paść, złapał go za grzbiet, potrząsnął dwa razy, no i, no i po zającu. No i to samo zrobił z tym jamnikiem. Jamnik ujadał, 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 w pewnym momencie wilk dziabnął za grzbiet, złapał, dwa razy trząsnął, rzucił, no i skończył się żywot ujadania jamnika. No i wracając do tematu, więc jak te jamniki i te ratlerki czy jorki czesane ujadają, to niech siedzą w tych swoich kojcach i niech nie wychodzą, no bo jamniki i jorki trzyma się w kojcach, więc niech nie próbują wchodzić do wilków, do klatki, dlatego że może się skończyć jak z tymi zającami. Więc jamniki i jorki internetowe promowane przez kundelki. Siedzicie w swoich kojcach, to siedźcie, bo miejsce jamników i jorków czesanych jest w kojcu, w malutkiej klateczce. Nie próbujcie podchodzić do wilków, bo wilk złapie, potrząśnie dwa razy i rzuci o podłogę. To tylko tyle.
Cały świat patrzy na mnie jak na Jordana, gdy wrócił z czterdziestką piątką, tak jak bodyguard. To nie tylko moja charyzma, to jest ciężka praca, broski. Psy obcinają cały czas. Cały świat patrzy na mnie jak na Jordana, gdy wrócił z czterdziestką piątką, tak jak bodyguard. To nie tylko moja charyzma, to jest ciężka praca, broski. Psy obcinają cały czas.